Surron na drogach publicznych. Dlaczego to? Oh yeah. No dobra, postrzelamy sobie. Ah, yeah. Tiri ti ti, tiri ti ti, tiri ti ti, turi. Dobra. Jesteśmy na strzelnicy wiatrowej. Niedawno odkryłem ten obiekt. Byłem tu też z kajką postrzelać. No i co, dzisiaj będziemy testować kolimator do tej mojej spluwy, tego HDR-a. Muszę zobaczyć, gdzie postawić moje puszki z piwem, ale chyba tam. Dobrze. Mamy stalowo gumowe kulki, takie. Ale mamy też, jak widzicie, nowy kolimator. Tutaj przez kamerę będzie to trudno pokazać. Ten krzyżyk, czy tam kółeczko, które się wyświetla. On ma 5... O shit, był włączony w ogóle. Chyba się włączył w tym. Ale widać jeszcze, dobra. Ma 5 stopni podświetlania i dwa kolory. I do tego cztery różne, no te krzyżyki, jest kropka. Są różne takie rzeczy. Musicie przyznać, że wygląda bojowo, co? Teraz z tym kolimatorem i o dziwo ten kolimator rzeczywiście daje radę. To jest tani kolimator Theta Optics. Chyba 139 zł kosztował, ale naprawdę jestem zadowolony z tego, jak wygląda, bo znaczy jakiej jest konstrukcji. Jest cały metalowy, ma tylko taki malutki element tutaj plastikowy. I naprawdę jest porządny. Wiadomo, że to nie jest do broni palnej, bo tam są zupełnie inne przeciążenia i wstrząsy, więc ten sprzęt jest znacznie droższy i musi wytrzymywać przeciążenia takiej broni palnej. Natomiast w przypadku broni pneumatycznej to nie musi być tak profesjonalny sprzęt. Dobra, słuchajcie, zakładam kask i ładujemy. Nie wiem, czy będziecie to dobrze widzieć, to się okaże później. Ok. Przebijamy. Idziemy, co tam jest.
Zobaczmy. Żyje. Żyje. Tutaj, jak widzicie, nie żyje. Tutaj też, ale jest fajna dziura. Ale puszeczka sobie jeszcze nam posłuży. I to też żyje. Także za dużo tych trafień nie było. Może też postawię to tym razem tak. Cyk. Ok, następny magazynek. Ja jeszcze Wam kilka słów powiem o Surronie, tym tutaj obok, bo faktycznie zapomniałem ostatnio <laughs> chyba o głównej modyfikacji powiedzieć. Oczywiście to jest tylko do tych, co ich to interesuje. Nie chcę nikomu tutaj truć dupy. Co się dzieje? Pyk. Dobra, już mówię. No właśnie, głównym modem ostatnim był ten amortyzator. To jest DV Emerald, czyli taki topowy amortyzator downhillowy. Tutaj ma taką śmieszną poprzeczkę, jest the upside down, czyli taki jak motocykle mają amortyzator. On ma tutaj, jak widzicie, cała ta poprzeczka, ten wspornik jest zrobiony z karbonu. No i udało mi się go dostać używanego, ale w bardzo dobrym stanie, w cenie 3200 zł, także jest to jakaś tam okazja, bo nowe kosztują z 2,5 tysiąca dolarów, także to byłoby zdychę pewnie. No i teraz właściwie ten przód już jest zakończony. Będę chyba wymieniał na troszkę szersze koła, ale zostanę przy 19, jak mam wrażenie. Może troszkę grubsze opony wrzucę. I co? I tak naprawdę, aha, no mostek chciałbym mieć troszeczkę inaczej zrobiony jeszcze. No i bateria. To jest niestety spory koszt, bo około 8000, ale to zwiększy zasięg dwukrotnie, no i moc też podniesie. Teraz to jest około 8,5 kW. Ten sprzęt jedzie około 85 na godzinę z prędkością maksymalną, natomiast to też jest spowodowane tym, że ma większą zębatkę z tyłu, więc mógłby trochę szybciej. No ale ma naprawdę fajne przyspieszenie, natomiast to jest 8,5 kW, czy tam 8 czy 8,5, taki tune, natomiast przy nowej baterii to będzie 12 do 15 kW. Także no znacząca różnica będzie, naprawdę znacząca różnica i to już będzie potężny wariat. Już teraz rzeczywiście trzeba mieć troszkę rozumu, żeby go okiełznać. Ale śmiga się fajnie. Teraz jechałem po drodze, może zobaczycie to na filmie publicznej, bo jest to zarejestrowany pojazd. Natomiast no, tu na pewno fajniej by się jechało, gdyby opony były mniej offroadowe, ale absolutnie można sobie właśnie dojechać w takie miejsce i świetnie się to sprawdza. No dobra, idę, idę, idę.
O, proszę zobaczyć, kulka się wbiła tutaj w drewno gumowa. Całkiem fajnie. To naprawdę ma swoją moc. Ten pistolet, a będzie miał jeszcze większą. Ale to nie teraz. No nie wiem, ile tu może być metrów, możemy to spróbować jakoś zmierzyć takimi krokami. Raz, dwa, dziewięć. To jest 10 metrów. I z tych 10 metrów, panowie i panie, ładujemy. Widzę, teraz mam czerwony ustawiony krzyżyk. Środek. Trochę powyżej. Ok. Pięknie. Ale teraz fajnie poleciała. Kolimator wyłączony. No naprawdę bardzo fajna dodatek do tego pistoletu. A chciałem wam pokazać, zobaczcie. To oczywiście gdzieś tam trafione, ale udało mi się trafić tą puszkę i jakby oderwać całą górę. Poleciała tutaj, także <laughs> chyba mam najfajniejsze trafienie na razie, bo to jest, sprawdźmy, krokami. Raz, dwa, trzy, cztery, 16, 17. Z 17-18 kroków, także metrów właściwie. Także chyba całkiem nieźle. Dobra. Chyba jeszcze jeden magazynek sobie wywalę, ale już też bez nagrywania i jadę pojeździć na Surronie, bo tutaj, jak widzicie, są całkiem fajne górki, a obok jest gdzieś podobno taka traska rowerowa szybsza, więc jak nie będzie tam nikogo, nie będę nikomu przeszkadzał, to pojadę. Trochę kurzu. Dziury sążne, jak widzicie, w każdej z tych puszek. Nie miały szans. Dobrze. Oh. Dzisiaj Kajka mi poleciła taką aplikację do wykrywania śpiewu ptaków, jaki to jest ptak, ale trochę dosyć długo nagrywać, więc jeszcze nie sprawdziłem, czy to działa. Muszę ogarnąć. Bęk. A ja sobie jeszcze chwilę tutaj chyba poszaleję. Powinien być bunkier gdzieś obok.
To jest tu? Tak, zobaczcie. No to jest naprawdę kawał bunkra. Tam można wejść na górę. To musiało być całkiem niezłe ustrojstwo. Wow, to jest taka hopa. To jest coś pięknego. Port dla promów, które pływały z miasta. I tu była restauracyjka. I to był, kurczę, kapitalny pomysł. Gdyby po Odrze sobie po prostu pływały do tych wioseczek promy, żeby restauracyjki po drodze, żeby można było pojechać, że tak powiem, po jajka świeże na wieś i wrócić sobie tego samego dnia. To by była moc. No tu jest naprawdę urokliwie. Szkoda, że wszystkie puszki z piwem wystrzelałem, bo bym sobie dziabnął takie malutkie piwko, powiem szczerze, ale trudno, komu w drogę, temu czas. <laughs> Także tu jest jakiś teren wojskowy. Zobaczcie, zobaczcie, ile sprzętu. Ale... Ha! Dobre miejsce, a przed chwilą byliśmy po drugiej stronie.